Cześć, z tej strony Teinrix i witam was serdecznie na moim kanale. Eee, dzisiaj, kurczę, właśnie Koparus coś pisze, jakieś pytanie będzie, eee, więc w międzyczasie postaram się mu odpowiedzieć, a dzisiaj odcinek, w którym Dogix postanowił mi dać kilka prezentów i zaproponował, żeby otworzyć je e, na odcinku, więc e, tak zrobimy. Także tutaj Dogix mi dał pełno prezentów, jak widzicie. Będziemy je otwierali. Dogix ogólnie ma mnóstwo wszystkiego, więc e, <laughs> dzięki wielkie za te prezenty. No i co? Lecimy z tymi prezentami, zobaczymy, co w nich jest. To są chyba różne świąteczne prezenty i, i halloweenowe jeszcze, więc zobaczymy. Dobra, lecimy. Co jest w pierwszym? W pierwszym dostaliśmy siekierkę. Siekierka to jest świąteczna siekierka i zobaczcie, taka siekierka, chwilę ją podniosę. O, ładna, zobaczcie, taka, no spoko. Nie wiem, co się nią tnie. O, i tutaj w kolejnym prezencie też była siekierka, raczej to był już prezent otwarty. E, także tego na razie nie otwieramy. Przejdźmy do tego. Chwilę, tutaj schowamy to. Otwieramy kolejny. Tutaj mamy... Chwilę, to też jest, to jest cukierek, tak? Ale to też jest jako siekiera? Nie. Just candy, okej. Czyli to jest taki, taki... Chwila, bo nie mogę zamknąć. Taki do strojenia, po prostu ustroimy sobie kiedyś. <laughs> Dobra, tutaj dostaliśmy złoty kibelek. Eee, postawmy go na razie tutaj. Niech jest. O, taki kibelek złoty, można siąść. <laughs> Spoko, fajnie. Fajnie, dzięki wielkie. Lecimy następny. Co tutaj jest? Eee, to jest po prostu cube, tak? Po prostu śnieżna, tak? Block of ice, okej, okej. Bloczek e, lodu, spoko, spoko. Więc teraz, e, no dobra, lecimy następny. Co tutaj? Uuu, siekiera, to jest siekiera lodowa. To jest dobra siekiera do cięcia tych drzew, e, tych lodowych właśnie, które są tutaj najlepsze, z tych, które w ostatnim odcinku pokazywałem, które są bardzo dobre do e, sprzedaży. Tutaj co? Uuu, kurczak. <laughs> Znaczy to jest indyk, podejrzewam. Indyk, bo to... E, tak, tak, to jest e, ogromny indyk, spoko. <laughs> Big kurczak. <laughs> Też tak myślałem, że big kurczak. Dobra, niech jest teraz sobie e, posiedzi tam. Co to jest? To jest głowa. Okej. Wow. Wow, co to było? Co to jest?
Co to jest? Ale dobra, to może jest e, z eventu halloweenowego, że straszy, tak? Okej, dobra, <laughs> niech jest. Niech jest, dzięki wielkie. Teraz lecimy z dynią. Czarna dynia. Co ona robi? You feel like pumpkin calling you from the deep within. I co? To też jest chyba ozdoba głównie. Więc spoko. Lecimy następny. Co tu jest? Alpha Axe. Co to za... Ej. A... Dobra, to jest jakaś e, taka... Of testing. Alpha Axe of testing. Okej, spoko. Ładna, różowa. Już nic, okej. Okay. No to lecimy dalej. Tutaj, to, to mnie ciekawi, bo tu jest kurczak, yy, więc co to, to będzie, podejrzewam, jakaś siekiera, ale jaka? Z kurczaka jakaś, do czego? Chicken Axe. Do czego ona jest dobra? <laughs> Ciekawe. Chyba mam maksa już. Yy, o nie, nie mam maksa siekier. Chicken Axe. Nie wiem, do jakiego drzewa ona. To wydaje dźwięk. A? Kury? Aha, jak e, ścinamy. Sprawdźmy. Sprawdźmy. I? Aha, okej. Okay. Faktycznie, <laughs> wydaje dźwięk. Okej. Dobra, rzućmy to na ziemię. Eee, chwilę, nie tak, tak się rzuca. Okej, mm, lecimy dalej. Lecimy dalej. E, co jest w tym prezenciku? Co tu mamy? Aha, tu jest prezent w prezencie. To jest e, kula. Po prostu kula. Z tego lecą pszczoły. Z tego. Zobaczmy. E, gdzie jest drzewo? Kula mi uciekła. Aha, faktycznie, widzicie? Pszczoły lecą jak... No, pełno pszczół. Okej. Pszczela siekiera. Tu mi gdzieś kula uciekła, ale chyba... Aha, dobra, jest. Yy, bum. Gdzie ona jest? Albo ją Dogix pozbierał, albo znikła. A nie, ja ją schowałem. Chwila. Sześć i pach. Dobra, jest. Dobra, tutaj teraz mamy niebieską. Nie, to nie jest niebieska. Co to jest? Beta Axe of Bosses. Mm, a co ona daje? Zapytam. Hmm, Beta Axe. Hmm. No. Dobra. Dostępna w wersji. Aha, okej. Okej. Dobrze, no to lecimy następną. Mm, co tutaj będzie? Tutaj jest jakaś... A co to jest? Rusty Axe. Hmm.
<laughs> Dobra, to chyba po prostu zardzewiała siekierka. Bez jakiegoś większego... Powyrzucam te siekiery na razie, żeby nie mieć za dużo. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Co tutaj jest? Co litery? Ale co litery? Nie wiem. Tutaj dostaliśmy teraz co? Książkę. Książkę dostaliśmy, a chcę wam przybliżyć. A chwilę, jak ja ją tak zrobię? O, widać. To jest Harry Potter. Przybliżę jeszcze bardziej, da się? Harry Potter and the Deathly Hallows by Captain Howard. Okej, spoko. Trochę cofnę do tyłu. Tam jest znowu siekiera, tu jest ta głowa, którą już dostaliśmy. Tutaj następna siekiera. Tej to już miałem? Nie, tej nie miałem. To jest siekiera do niebieskiego drzewa, do takiego tutaj jak leży. Też dzisiaj zdobyłem sobie, poskoczyłem e, sprawdzić, co to jest. Kamień. Okej. Kamień? Nie, to jest e, e, węgiel. Węgiel, okej, dobra, spoko. Ze świętami troszkę związany, spoko. E, czerwona siekiera. Siekiera czerwona jest do drzewa z lawy. O właśnie, do lava wood. Okej, dobra, a pozbieram. A co, pokażę wam, jak się prezentuje. Oto, oto mam. Dobrze, lecimy dalej. Co tutaj jest? O, kula czarna. Tak jest, czarna kula. W zasadzie to jest po prostu ball of black. Ok. Co tutaj mamy? U, siekiera. Co to za siekiera? Candy cone. Uuu, ładna. Ładna. Spoko. Nie da nic ciąć. Wypada. Aha, okej, dobra. Ładna tylko z wyglądu. Spoko. Lecimy dalej. Ach, nie, nie piszemy. Lecimy dalej. Co tutaj jest? Aha, kręgiel. Tak, ale z betonu? Stone. Okej. Z, z kamienia. Okej. Okej. Niech jest. <laughs> Aha, w zasadzie możemy w kręgle grać tymi kulami, które dostałem. Dobrze, lecimy dalej. Co tutaj jest? Co to jest? Śnieg, tak? Ball of snow. Okej, dobra. Eee, przejdźmy tutaj. O, znowu siekiera e, do lodu, do drzew lodowych. Tutaj głowa. Głowa e, loose item. Ok, nie wiem dokładnie. Patrzcie, co on tam pokazuje. E, chwilę, co on przyniósł? Aha, stamtąd przyniósł, dobra. Aha, on chce pokazać właśnie wam e, tą siekierę? Nie, nie wiem, co on chce pokazać. Aha, jak wskoczy na to. Dobra, to jeszcze zerknijcie, czy co? Nie, chciał chyba pokazać tylko e, to drzewo. Także to drzewo, te dwa... Uuu, zobaczcie ten prezent. Ojoj.
Ej, gdzie on? E? Aha, tu jest, dobra. Zobaczcie, co dostałem. To jest chyba najlepszy prezent. Wow. Wow. Ładnie, to mi się podoba. Ładnie. No, tym można pośmigać? O, i nie musi być śniegu. Zobaczcie, i śmigamy. Uuu. <laughs> Dobra, wracam. Już, już. Już tam lecę, już lecę. Dobra, musiałem przetestować. Ciężko się skręca, może dlatego, że nie ma śniegu. Lecimy dalej. Co dostaliśmy? Obraz. Obraz jakiś. Spoko. Fajnie. I ostatni, ostatni prezent to siekiera. Jaka? Czar... Nie, co to jest za siekiera? To jest czarna? Nie. To jest... Co to za siekiera? Przepraszam. Co to jest za siekiera? To jest jakaś końcowa chyba. Hmm. Fajna taka. Myślałem, że to czarna siekiera, ale... Czy, czy to jest ta czarna? No. Czarna. A, to ta jednak, okej. Dobra. No i to, to są end time. Ale, e, ale nie wiem, co tu napisał. Dobra, no i ładnie, ładne prezenty. Najbardziej to mi się ten... Nie, myślałem, że Dogix coś jeszcze pisze, ale, ale nie. Mi się wydaje, że są jeszcze drzewa jakieś, ale nie wiem, czy one się nazywają end time, czy nie. Ale dobra, dobra, jak widzicie, no mnóstwo prezentów fajnych. E, jeszcze wcześniej mi dał sanie, <laughs> to też można podpiąć. Podejrzewam, że do tego ścigacza śnieżnego, tak? To się nazywa ścigacz śnieżny? <laughs> Nie, nie znam poprawnej nazwy. Wybaczcie. Ale no zobaczcie, ile prezentów, siekiery. Kurczę, spoko. No, wypas, wypas. Ech. Bardzo fajnie poszło. Dobra, no to był taki opening dzisiaj. E, także mam nadzieję, że wam się podobało. E, jeżeli macie ochotę na więcej, to zapraszam na kolejne odcinki. A dzisiaj już się żegnam z wami. Także trzymajcie się. Hej!